Alleluja, Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam. Alleluja, alleluja, alleluja. Wam. Wrócimy tu, alleluja, wrócimy tu, alleluja, wrócimy tu.
Alleluja, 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 alleluja.
Wrócimy tu. Kochani, hip, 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 hip. Czy mogło nas spotkać coś lepszego oprócz tego, że rano wstaliśmy o 9, 8, nie wiem, o której wstaliście, dopiero o 10 było cokolwiek, no to był piękny poranek. Chciałbym Wam, kochani, z tego miejsca bardzo podziękować za to, że tak dzielnie walczycie z Tubą, z Komitetem Krzyżowym, z Skrzynką, z tablicą. Pomagacie sobie, czy pomagamy sobie nawzajem. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo dziękuję za bólu, do cierpienia. Jeszcze mamy siły na to, żeby komuś pomóc, mieć dobre serce, uśmiechnąć się. Bardzo to jest piękna postawa, bardzo Wam dziękuję. I kochani, krzyżujemy dalej do Częstochowy.